Ale słuchaj, jak a te opony pasowały takiej samej.
Ja ich szybko nie zjadę.
Ale nie, bo na szutrze się nie niszczą opony.
On, bo powiem ci, mam taki teren, że on jest tak przyczepny, że on w ogóle nie niszczy nic nie robi.
Nie niszczą, wiem. Tak?
Pytanie mam. Ściągamy numery, bo dzisiaj są inne.
No to trzeba ściągnąć, no.
Ściągamy, tak? Czy naklejamy jedno na drugie?
Nie, naklej. No, naklej.
Jedno na drugie?
No, no.
Że jak coś, to możemy okleić. Nie wiem, czy ja to dobrze zrobię. Przyszły sprawy.
No, powiem ci, że
Ważne, że się trzymało, żeby od prędkości nie odpadło.
naprawdę mam takich chłopaków, że wiesz, serce.
Na trasie przejazdu kierowcy jadącego Fiatem sto dwadzieścia pięć, a my skupmy się na przejazdach zawodników. Teraz czas przyspieszony, załoga numer czternaście, Herbi, za kierownicą Herbi, na fotelu pilota Krzysztof Stryjek. Pojazdu przedstawiać Państwu nie muszę.
Taka policja.
Jest i Herbi, załoga numer czternaście, Herbi pilotowany przez Krzysztofa Stryjka, reprezentujący automobil.